Witam w drugim odcinku podcastu o historii i dziedzictwie Podlasia. Projekt jest realizowany przez Stowarzyszenie Forum Działań Obywatelskich. Ja nazywam się Kinga Kamińska i zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. A moim dzisiejszym gościem jest pani Iwona Zinkiewicz. Pani Iwona jest badaczką i miłośniczką lokalnej historii, autorką pozycji takich jak Szastały i Stryki Mój pierwszy świat, Zagubiona perła i dwa światy oraz tekstów i projektów związanych z pamięcią bieżeństwa i historią regionu. Cieszę się, że ym, przyjęła Pani nasze zaproszenie.
Dzień dobry, też jest mi ogromnie miło, że mogę tutaj wystąpić.
Oprócz działalności badawczej realizuje Pani też działalność popularyzującą ym, historię Szastał. Prowadzi Pani media społecznościowe, profil facebookowy Szastały, Historia i Ludzie. Zastanawiam się, skąd wziął się pomysł, inspiracja do tego, żeby taki profil facebookowy założyć i dzielić się historiami, nie tylko historią wsi, ale też historią, historiami z codziennego życia mieszkańców.
Pomysł właściwie wziął się stąd, że ja zawsze interesowałam się taką dawniejszą historią, historią ludzi tutaj żyjących. Mój tata bardzo dużo rzeczy opowiadał z życia, takiego zwykłego życia, ale także tutaj były przeplatane historie takie większe, można powiedzieć, czyli no, wojny i inne rzeczy właśnie związane z, z tą wielką historią, ale tutaj były, były takie proste losy zwykłych ludzi. I zawsze się tym interesowałam, ale za bardzo nie wiedziałam, jak do tego się zabrać. Ale później spotkałam na swojej drodze ludzi, którzy zajmowali się takimi rzeczami, jak na przykład Roteusz Fionik czy Eugeniusz Siemieniuk, którzy no, też zajmują się taką małą historią, czyli tą mikrohistorią. I żeby prowadzić ten profil, to właściwie pomysł zrodził się stąd, że Gienek Siemieniuk prowadzi profil Gregorowce. I pomyślałam, że w sumie jest to takie do szerszej społeczności, że to nie tylko ludzie z Szastał, ze Stryk, bo, ta, bo ten profil dotyczy nie tylko wsi Szastały, ale także sąsiadującej tutaj wsi Stryki, że także te historie są uniwersalne, że one nie dotyczą tylko jednych wsi.
Mhm. A informacje czerpie Pani z jakich źródeł? Czy to są właśnie przekazy ustne, oficjalne dokumenty?
I przekazy ustne, bo dużo i z pamięci, z tego, co opowiadali dziadkowie, czy też tata i mama. I teraz spotykam się z ludźmi starszymi, ale nie tylko, ale także oficjalne dokumenty. O dokumenty przede wszystkim takie jak akta metrykalne, gdzie można znaleźć bardzo dużo ciekawych rzeczy, bo wbrew pozorom coś, co nam się wydaje takie mało ciekawe, że no cóż może być ciekawego przy metryce urodzenia, czy ślubu, czy na przykład zgonu, ale okazuje się, że jest dużo ciekawych rzeczy, jak chociażby to, że kiedyś na ślubie w cerkwi było czterech świadków i byli to mężczyźni, że kobiety nie mogły być świadkami. Także można zobaczyć, ile czasu ludzie żyli, że żyli krócej niż teraz, że jakie były imiona, jakie były nazwiska i okazuje się, że pewne rzeczy, o które my sobie wyobrażaliśmy, wyglądają zupełnie inaczej. I to, że kiedyś na przykład istniały też rodziny patchworkowe, czyli było, były dzieci z różnych małżeństw, tylko że tak naprawdę to bardziej dotyczyło wdowieństwa, bo często kobiety umierały bardzo młodo. I wtedy mężczyzna żenił się po raz drugi, często po raz trzeci i stąd tak naprawdę dzisiejsze rodziny patchworkowe to nie jest coś, co jest nowe. Więc naprawdę w tych oficjalnych dokumentach możemy znaleźć dużo ciekawych rzeczy. Nawet takie dokumenty, które dotyczą scalenia gruntów. Okazuje się, że cóż może być ciekawego w dokumentach, które dotyczą scalenia gruntów, ale okazuje się, że jest bardzo dużo ciekawych rzeczy. Chociażby to, że są takie informacje jak na przykład, że jakieś tam podane imię i nazwisko kobiety i dalej, że jej mąż nie wrócił z Rosji, czyli już wiemy, że on po prostu nie wrócił z bieżeństwa na przykład.
Mhm.
Także warto, tylko że to dużo trzeba czytać. Ja sobie założyłam też takie tabelki, gdzie wpisuję to wszystko i później fajnie się układają takie puzzle. Można nawet sobie takie rodzinne puzzle różnych rodzin ułożyć. To też jest bardzo ciekawe.
Mhm. Dzisiaj rozmawiamy o Szastałach. Zastanawiam się, z kiedy pochodzą najwcześniejsze wzmianki o wsi Szastały. Jak wyglądała, jak wyglądała ta wieś w przeszłości? Co wiemy o jej najstarszych mieszkańcach? Jak wyglądało ich życie?
Wiemy o tym, że Szastały, podobnie jak Stryki i jeszcze kilka wsi takie jak Augustowo, Spiczki, Parcewo i Widowo, były to przedmieścia Bielska, czyli wsie mieszczańskie. I one zostały założone w szesnastym wieku. I Czy ja nie spotkałam się z dokumentami z szesnastego wieku. Jest chyba jedna taka wzmianka, jak wieś wyglądała, jak były położone domy. I okazuje się, że te domy były położone w ten sposób, że po jednej stronie były domy, a po drugiej były zabudowania gospodarskie. Że to było na przykład w siedemnastym wieku, to tak to wyglądało. Już na samym, z tych najstarszych dokumentów, do których udało mi się dotrzeć z osiemnastego wieku, już, już były te nazwiska, które no troszeczkę inaczej brzmiały. Jak na przykład nasze nazwisko Zinkiewicz kiedyś brzmiało Zieńko. Najczęstsze nazwisko w Szastałach Pugacewicz to był Pugacz, więc już te nazwiska były kiedyś, więc tak naprawdę tutaj w tych wsiach są to ludzie osiadli, bo oni bardzo często też między sobą się pobierali albo z ludźmi z innych wsi mieszczańskich.
Mhm.
To też bardzo taka ciekawa rzecz. To też można znaleźć w tych aktach metrykalnych, aktach ślubnych chociażby, że, że to było tak, że na przykład mieszkaniec Szastał szukał sobie żony w Strykach.
Mhm. Mhm.
Na przykład mój tata tak znalazł swoją żonę, ale też było tak i wcześniej.
Mhm. Mhm. A gdyby mogła Pani jeszcze przybliżyć słuchaczom, czym były wsie mieszczańskie, właściwie jak one powstawały i co je wyróżniało?
Wyróżniało je to przede wszystkim, że mieszkańcy wsi mieszczańskich nie odrabiali pańszczyzny. Byli to ludzie wolni, to znaczy oni mogli swoją ziemię sprzedać, mogli ją zastawić, oni mieli prawo do tej ziemi, więc mimo że pracowali na roli, musieli zapłacić podatek do Bielska.
Mhm.
To były tak zwane, można powiedzieć, przedmieścia Bielska, gdzie po prostu ludzie podatek do Bielska płacili, ale oni, jak mówię, oni nie byli chłopami pańszczyźnianymi i mieli status mieszczanina. Nawet w aktach metrykalnych jeszcze z dziewiętnastego wieku mamy zapisane, że to jest mieszczanin, że, że na przykład z Szastał jest mieszczanin, a ze wsi Grabowiec, tutaj y, sąsiadującej, jest zapisane, że jest chłop. Y, po rosyjsku, bo zazwyczaj te akta z dziewiętnastego wieku są po rosyjsku, więc to krestianin, a tutaj mamy, że mieszczanin, więc to był, byli ludzie wolni.
Mhm.
I no mówię, to były takie przedmieścia po prostu w szesnastym wieku już założone, w czasie, kiedy była reforma królowej Bony, czyli ta pomiara włóczna, i po prostu z takich kolonii były, były porobione wsie, takie przedmieścia tutaj.
Mhm. Mhm. Czyli można powiedzieć, że Szastały miały taki szczególny status.
Tak, z tymi wszystkimi wsiami, które wymieniłam.
Mhm.
Stryki, Augustowo, Augustowo było największe, no ale mówię, tym się wyróżniały wsie mieszczańskie od wsi chłopskich.
Mhm. Mhm. A czy na przykład Szastały pełniły jakąś szczególną rolę w relacji do Bielska Podlaskiego?
Nie, Znaczy szczególnej na pewno nie, bo tutaj najważniejszą z tych mieszczańskich wsi była wieś Augustowo, która swego czasu była nawet wsią większą niż sam Bielsk i miała nawet rynek.
Mhm. Mhm. Bielsk Podlaski, jego okolice wyróżniają się, mają taką wyróżniającą się strukturę etniczną i, i religijną i główną rolę odgrywa prawosławie. Jak prawosławie, jaką rolę odegrało prawosławie w, ży- w codziennym życiu mieszkańców wsi?
Tutaj akurat też była taka dosyć skomplikowana sytuacja, no bo na samym początku, kiedy powstały te wsie, no to były to wsie prawosławne. Później, jak była Unia Brzeska w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, to część ludzi przeszło na Unię. I była taka dosyć ciekawa rzecz, kiedy to w Szastałach mieliśmy wyznawców trzech religii, bo byli katolicy, byli prawosławni i byli właśnie unici, czyli grekokatolicy. I po kasacji Unii w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku doszło do tego, że właściwie większość było tutaj prawosławnych wtedy, ale należeli do trzech parafii, więc to też było takie dosyć ciekawe. Stąd należeli do trzech parafii, dlatego że bielska parafia Świętego Mikołaja, dzisiaj to cerkiew nie istnieje już, bo spłonęła w czterdziestym pierwszym roku, to był klasztor tam i ona zawsze była prawosławna. I tam należeli ci, którzy nie przeszli na Unię. Z kolei mieszkańcy, którzy na, kiedyś Szastały należały do cerkwi Narodzenia Najświętszej Marii Panny i tam w tej cerkwi, ona była cerkwią unicką, ale później mieszkańców Szastał przeniesiono do cerkwi Michajłowskiej, świętego Michała. I okazało się, że po prostu był taki moment, że należeli do trzech parafii. Później to, to zmieniono. No i wiadomo, że co wyróżniało. No na, no na pewno to ta religia wyróżniała, ale także pewne i zwyczaje, które, które tutaj były też związane z cerkwią, z prawosławiem.
Mhm. A jak wyglądały takie, taka współpraca międzywyznaniowa y, mieszkańców?
Myślę, że wyglądała dobrze, co prawda w różnych okresach bywało różnie, ale raczej ludzie zwyczajni potrafią się zawsze dogadać, bo tutaj też jeszcze taka dosyć ciekawa rzecz jest, że Szastały są otoczone wsiami katolickimi, że to jest takie pogranicze tutaj, bo nawet jak ja chodziłam do szkoły, do szkoły w Bolestach, gdzie tylko była jedna wieś prawosławna, Szastały, a reszta były wsie katolickie, drobnoszlacheckie.
Mhm. Mhm.
Ale dzieci się zawsze dogadywały.
Mhm.
Chciałabym teraz przejść do historii bieżeństwa. Bieżeństwo to jest termin, który jest dosyć mało znany osobom, które są spoza tego regionu. Czy mogłaby Pani wyjaśnić naszym słuchaczom, czym było bieżeństwo i dlaczego jest tak ważne w kontekście Podlasia?
Bieżeństwo to inaczej w języku rosyjskim uchodźstwo. I jest to historia związana z pierwszą wojną światową, kiedy to w tysiąc dziewięćset piętnastym roku mieszkańcy tutaj guberni grodzieńskiej, bo nie zapominajmy, tutaj była gubernia grodzieńska, mieszkańcy Imperium Rosyjskiego, zachodnich części, zostali zmuszeni do ucieczki w głąb Rosji. A związane to było z, z pierwszą wojną światową i władze carskie po prostu chciały zastosować taktykę spalonej ziemi. Czyli jeżeli wszyscy uciekną, spalimy wszystkie domy, no to wróg, który przyjdzie tutaj, to nie będzie miał gdzie się podziać. No i była tutaj różnego rodzaju, można powiedzieć tak prostym językiem, propaganda, która mówiła o tym, że przyjdą Niemcy, będą kobietom obcinać piersi, będą wszystkich, te właśnie straszenie było wojną, a ludzie w tym czasie tak naprawdę tej wojny nie znali i uciekali. I dlaczego historia jest ważna? Bo po pierwsze dotyczy bardzo dużej części ludności, bo mówi się o dwóch do trzech, a nawet do pięciu milionów. Dokładnie nie wiadomo, ile tych ludzi uciekło w głąb Imperium Rosyjskiego, bo to nie byli tylko wyznawcy prawosławia, najwięcej było właśnie z tych prawosławnych wsi. Była to taka ewakuacja, która dotyczyła także nie tylko zwykłych ludzi, ale także dużych fabryk, także nie tylko ludności prawosławnej, ale także i ludności rzymskokatolickiej. Także dużo ludności uciekło z guberni łomżyńskiej. Z tym, że bardziej w prawosławnych domach została ta opowieść o bieżeństwie, o tej dalekiej Rosji, bo tak naprawdę to było pierwsze, pierwsza taka wyjazd tych ludzi tak daleko, bo oni tak naprawdę byli osiedli tutaj i tutaj, tutaj mieszkali, a to była ich pierwsza taka duża podróż, można powiedzieć. Oczywiście zmuszeni zostali do tego i w, i bardzo dużo ich umarło zarówno w czasie, kiedy uciekali, jak również później przy powrocie. Więc było to taka historia tak naprawdę uchodźstwa, która dzisiaj też jest aktualna.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że, że jest, jest to ważne. Mamy w tym roku sto dziesiątą rocznicę bieżeństwa i w, w dzisiejszym kontekście to też jest bardzo ważne.
Mhm. W jaki sposób wojna i bieżeństwo odcisnęło ślad na historii Szastał i okolicznych wsi?
Z Szastał prawie wszyscy ludzie uciekli w to bieżeństwo, wyjechali. Zostały tylko dwie rodziny. Jak powrócili, no to było wszystko spalone, bo tutaj też rozgrywały się, była tutaj bitwa o Bielsk z pierwszej wojny światowej. I myślę, że przede wszystkim to zostało w pamięci również wnuków, prawnuków. Ja mogę powiedzieć o sobie taką rzecz, że do mojego dziadka Maurycego, który był urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli w czasie bieżeństwa, był już dorosłym człowiekiem. I ja pamiętam, że przychodzili do niego znajomi, rodzina i oni ciągle mówili o tej dalekiej Rosji. Co prawda druga wojna już w jakiś sposób oddzieliła tamtą pamięć, ale zawsze było wspomnienie o tej Rosji. I co ciekawe, że ludzie dzielili swój czas pomiędzy tym, co było przed bieżeństwem i po bieżeństwie, czyli jakby to były dwa życia. Można powiedzieć o takich dwóch życiach i nawet takie historie w Szastałach, które no, bardzo, bardzo mnie interesują, w jakiś sposób wzruszają. Nasz sąsiad, Sawa Pugacewicz, przed bieżeństwem był żonaty z, z taką Justyną. Mieli, mieli dzieci, które poumierały jeszcze do czasów bieżeństwa. Później, jak, kiedy oni wyjechali, i, w, i tam urodził się ich syn. Ale przy powrocie żona zmarła i on wrócił tylko z tym małym synkiem. Ożenił się po raz drugi z wdową, która też miała syna, jeszcze urodzonego przed bieżeństwem, i oni jak gdyby po bieżeństwie mieli drugie życie. To były ich dwa życia jak gdyby. Tamto pierwsze gdzieś tam z tymi dziećmi, które urodziły się tutaj yy, i które zmarły, yy, i yy, połączyły się jak gdyby dwie rodziny. Mieli oni jeszcze wspólnych yy, trzech synów. I takich rodzin było bardzo dużo. Nawet, nawet jeżeli nie były zawierane powtórne małżeństwa, to też było coś takiego, że dzieci umierały często w drodze, bo tych ludzi umarło bardzo dużo, no bo wyobraźmy sobie, to nie był taki sobie zwykły wyjazd, nikt nie wiózł jakimiś samochodami, ludzie się zapakowali na te wozy, często musieli pić też brudną wodę, widzieli rewolucję, która była w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, widzieli coś, czego w ogóle nie znali. I z tym wrócili tutaj i do końca nie wiedzieli, Dlaczego tak jest? Bo też ze wspomnień mojej babci ze Stryk, która była dzieckiem małym w czasie wyjazdu w Bieżeństwo, no to, to była też inna opowieść niż tego dziadka, który był dorosły, ale jednak ona co ona pamiętała? Pamiętała to, że ona nie rozumiała tego, dlaczego ikony są wrzucane w, wtedy w czasie rewolucji do ubikacji. Ona tego nie rozumiała, ale też były z Bieżeństwa takie dosyć śmieszne nawet historie, bo babcia Leoniła na przykład opowiadała, jak ze swoją siostrą chodziła do szkoły i one szły do szkoły i jeden pan pod, chciał ich podwieźć na wielbłądzie. I one wsiadły na tego wielbłąda, ale później wielbłąd trochę podszedł, usiadł i nie chciał dalej iść. I one zsiadły z wielbłąda i poszły same do szkoły, a kiedy wracały, okazało się, że wielbłąd dalej siedzi i pan tam ogień pod nim palił, wszystko. I taka opowieść była też to taka dosyć wesoła, czyli oni też żyli tam w jakiś sposób normalny. Często mieli bardzo dobre wspomnienia związane z tym, że ich dobrze tam przyjęto, że dopiero rewolucja zupełnie tę rolę odwróciła, że tak naprawdę byli przyjęci bardzo życzliwie. Dano im tam pracę, normalnie zaczęli żyć i część ludzi nie wróciło. Pewnie nie wracałoby więcej, gdyby nie było rewolucji, bo tutaj też było przeludnienie, było, było dużo ludzi, ziemi było też mniej, więc część ludzi na pewno by została. Więc tak naprawdę to bieżeństwo też wpłynęło na pewno na potomków, takich jak ja, bo wydaje mi się, że no dzisiejsi pięćdziesięcio-czterdziestolatkowie to są ostatni ludzie, którzy bieżeństwo, historię bieżeństwa słyszeli od tych bezpośrednich świadków, czyli od swoich babci, dziadków czy prababci, bo później już następne pokolenia to już słyszeli opowieść z drugiej ręki, można powiedzieć, więc to, to jest taka, ale tak jak mówię, to była taka data graniczna, wydaje mi się, że wszystko było przed tą Rosją i po tej Rosji.
Tak, właśnie chciałam zapytać, jak Pani zdaniem ta pamięć o bieżeństwie wpływa dziś na tożsamość lokalną mieszkańców Podlasia?
Wydaje mi się, że jest to taka historia bardzo uniwersalna, związana z tym, że, bo tak jak mówię, jakie były, były te opowieści o tym, że dobrze ich przyjęto. I uniwersalizm też polega na tym, że wojny nadal są, nadal są uchodźcy, nadal ludzie uciekają przed tymi wojnami i Też to jest jak gdyby taka wspólna opowieść, która zwłaszcza w setną rocznicę bieżeństwa została trochę, można powiedzieć, taka wygrzebana, bo, bo ludzie no, w moim wieku, troszeczkę nawet młodsi, zaczęli tym się bardziej interesować, bo wcześniej raczej ta historia była taka trochę zapomniana. Mówiło się o tym, ale jednocześnie też troszeczkę chciało się zapomnieć. Ale to jest taka wspólna historia, wydaje mi się, bardzo uniwersalna, dotycząca często ludzi, których uważano za ludzi mniej ważnych, bo to nie była historia walk, zwycięstw, generałów, tylko często historia kobiet, które musiały sobie radzić same, powracać z tymi dziećmi, albo nawet takich i mężczyzn owdowiałych, jak ten nasz sąsiad, który wraca z małym dzieckiem, czyli proste historie. Gdzieś tam ci prości ludzie uwikłani w tą wielką historię i to, że oni sobie poradzili i to, że my jesteśmy, to dlatego, że oni wrócili.
Mhm. I już na zakończenie mam jeszcze dwa pytania. Jakie wskazówki dałaby Pani osobie, która chciałaby zacząć badać historię, swoją lokalną historię?
Ja myślę, że najpierw to trzeba byłoby porozmawiać z świadkami historii, wiedzieć, czego się chce dowiedzieć, sięgnąć do archiwów, ale też opisywać zdjęcia wszystkie, które ma się, bo dopóki się pamięta, albo są ludzie, którzy pamiętają, bo się okazuje, że bardzo dużo jest takich zdjęć, które nie są opisane i już później nie wiadomo, kto to jest. I opisując zdjęcia, to trzeba pisać imię i nazwisko. Często można też napisać, czy to jest, czyj to jest syn, córka, jeżeli się jeszcze to pamięta, bo u nas też było dobrze, że na zdjęciach były przynajmniej lata zawsze pisane, bo to, że my na zdjęciu na przykład napiszemy, że to moja mama czy mój tata, to nic nie będzie mówiło tym następnym pokoleniom bardzo często, więc warto zacząć od takiego opisywania, od spotkania się z świadkami historii, nagrywania ich też, chociaż ja bardzo często nie mam odwagi nagrać. To jest też takie, takie yy, ludzie nagrywają, wiem o tym, ja też opracowywałam yy, nagrania. Jest to, jest to bardzo ważne, ale też trzeba, żeby ta osoba się na to zgodziła, żeby zgodziła się na to nagrywanie.
Tak, młodzi ludzie żyją teraz szybko i często w swoim dniu nie znajdują czasu na tę historię. A gdyby miała Pani przekonać młodych ludzi, że warto jest odkrywać swoje korzenie i że to jest fascynujące, co by im Pani powiedziała?
No powiedziałabym, żeby porozmawiali z najstarszymi z członkami rodzin, żeby może dowiedzieli się najpierw od takich pytań nie dużych, o, jak mówię, o wojnach, zwycięstwach, zwycięstwach, porażkach, ale po prostu swojej cioci, babci zapytali, a jak było kiedyś w szkole, a jak wyglądały lekcje, a jak żeście się bawili, jak spotykaliście się, jak babcia poznała dziadka, w jaki sposób, w jakich okolicznościach. I myślę, że to może stać się bardzo fascynujące.
Pani Iwono, serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja też dziękuję.